I brought one of my gilts up that's prolapsed.
Przywiozłem świnkę, której wyszło coś z tyłu.
I've never seen it before.
Nigdy wcześniej tego nie widziałem, więc nie wiem, co robić.
I brought her up to Doc because <laughs> I don't know what to do.
Hello, Gary. How big a pig?
Hi.
Duża ta świnka?
Okay. These prolapses we see all the time.
Często widujemy wyparcie odbytu u świń.
This is normal in pigs. I have to make a thing for that guy.
Przygotuję wszystko.
Yep.
Doktor Pol wie, co robić.
Yeah. Rectal prolapse?
Wypadnięcie odbytu? A doktor Ray jest gotowy się uczyć.
In this clinic, we all work together and help each other.
W tej lecznicy wszyscy sobie pomagamy.
This is how we teach new veterinarians.
W ten sposób uczymy nowych lekarzy.
They're working on her pipe.
Opracowuję rurkę.
Put the pipe in the vagina?
Wsadzi jej pan rurkę w pochwę?
I thought that was the rectum.
No, it's not.
Myślałem, że wypadł jej odbyt.
Vagina sticking out?
No, it's not.
Nie, odbyt jest wyżej.
The rectum's above it.
Oh yeah, you're, <laughs> you're all right.
Ma pan rację.
I'll go check. <laughs> Doctor Bull!
Doktorze, zazwyczaj wysuwa się odbyt.
Normally, a prolapse is from the rectum.
See, it's not his poop hole.
Nie ta dziurka.
How the heck did that happen?
Jak to się u diabła stało?
I don't know.
To nowość dla doktora Pola.
I
That's what I was wondering.
Nigdy tego nie widziałem u świni.
never seen that in a pig.
A doktor Ray ma okazję do nauki.
Normally, a prolapse is from the rectum.
Zazwyczaj dochodzi do wypadnięcia odbytu.
Lo and behold, this is not the rectum, this is the vagina.
A tu okazuje się, że chodzi o pochwę.
Who helps in there and brings them in?
Kto tam wskoczy i ją wyciągnie?
You're the youngest.
Jesteś najmłodszy.
Come here, you.
I've never seen a vaginal prolapse.
Nigdy nie widziałem wypadnięcia pochwy. Ja też nie.
Oh, I never have either.
No. I've seen you know, prolapse vagina in other animals, but never in a pig.
U innych zwierząt owszem, ale nie u świni. To dziwna sytuacja.
So this was a strange situation.
That's a new one to him and a new one to me.
To nowość dla niego i dla mnie.
Dang it, Ray. What are you doing here?
Nigdy czegoś takiego nie widziałem, a ty przyjeżdżasz i mamy taki przypadek.
Never saw anything like this. You come here and we get all these things. This is just a birth canal.
To kanał rodny. Powinien znajdować się w miednicy.
And that's inside the pelvis. It hurts.
Musi boleć.
Hang on, I'm gonna see if I can give her a spinal, 'cause otherwise they will no good.
Trzeba będzie ją znieczulić.
But I can, you know, give her a spinal so the pain goes away.
Dam jej znieczulenie podpajęczynówkowe, żeby nie cierpiała.
Okay, that's working.
Działa.
All we have to do now is just, uh, push it in
Musimy teraz wepchnąć wszystko do środka, zaszyć srom, żeby tkanki się nie wysuwały i mogły się goić.
and then sew it out so that it doesn't come out and it can heal up. Okay, he's gonna get a big dose of cortisone.
Dostanie dużą dawkę kortyzonu, żeby pozbyć się obrzęku.
We'll get that swelling down. Okay, there you go.
Gotowe.
Thank you, sir.
Dziękuję.
You're very welcome. Let's see what happens.
Nie ma za co.
All right. Thank you very much.